Większość ludzi nie wie, że okulary mają elementy wymienne. Po pierwsze, noski w okularach. Jeżeli zrobią się już zielone, musisz je szybko wymienić. Najczęściej nie jest to duży koszt, a zmiana wyglądu Twoich okularów jest zdecydowanie na plus. O tym też mało kto wie, ale końcówki w takich metalowych oprawkach można także podgrzać i wymienić na nowe, czyste, piękne. Soczewki okularowe w Twoich okularach można także wymienić, jeżeli są zniszczone, porysowane albo Twoja wada wzroku się zmieniła. Jest tylko jeden warunek: oprawka musi być niezniszczona. I ostatnia rzecz, o której rzadko się mówi, teleskop w okularach, czyli takie sprężynki, które znajdziesz przy swoich zausznikach, jeżeli je wyłamiesz, dobry optyk także może to naprawić albo wymienić na całkiem nowe. A teraz daj mi koniecznie znać w komentarzu do tego filmiku, o której z tych rzeczy nie wiedziałaś.